Witam wszystkich. Zapraszam Was do oglądania mojego poradnika, jak dodać Xat na darmową stronę www. Więc tak, wchodzimy na link będzie podany w opisie. No i klikamy, od razu pokażę, jak założyć stronę. Klikamy załóż stronę, wypełniamy wszystkie dane. Dobrze, założyłem stronę. Logujemy się. Jeżeli już się zalogowaliśmy, to przechodzimy. Panel sterowania, zarządzaj stroną, zarządzanie panelami. I teraz musimy wejść na Xat, no założyć własny czat i skopiować. To zaraz ja to zrobię i pokażę dalej. Jeżeli już założyliśmy, bierzemy tutaj, klikamy. W tym momencie całe nam się to skopiuje. Przechodzimy do naszej strony, dodajemy nowy panel. Tutaj zawsze to tak długo trwa. Nazwa panelu xat.com. Nazwa pliku panelu. Tutaj nic nie wybieramy, bo jeżeli wybierzemy, to czat może być zdeformowany lub coś. Umieszczenie góra. Dostęp publiczny. Ustaw jako zawsze widoczny. Zapisz. Teraz drugie. Teraz tutaj mamy nasz czat i musimy wziąć włącz. Przechodzimy na stronę startową. Jest nasz czat. Tutaj czekamy, załaduje się pasek. No i to by było chyba na tyle. Pokażę jeszcze, jak zedytować właśnie na tym darmowym hostingu naszą stronę. No, dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych moich poradników.